Nikt tak kochać nie potrafi też, nikt miłości wysłać tak nie umie. Jak Maryja zresztą o tym wie. I głośno! Do jej stóp, do jej stóp pochyl się i pozostaw swoje troski jej. Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznał to, co gnębi cię. Do jej stóp, do jej stóp pochyl się i pozostaw swoje troski jej. Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznał to, co gnębi cię. I pierwsza zwrotka.
Polska pielgrzymka z Vancouver do Ladner.
Jezu swoją matkę kocha,
35 km.
byś w życiu miał do kogo iść. Ona z tobą, nie bój się ukochać. Jeśli nie zwlekając pójdziesz dziś. Do jej stóp, do jej stóp pochyl się i pozostaw swoje troski. I pozostaw swoje troski.
Czas na odpoczynek i przygotowanie do...
Dzieci swe.
I jeszcze raz pełnym sercem.
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
Bóg zapłać tak.
To już ojciec Robert
Ojciec Robert tutaj przygotowuje personale ojciec Państwa. O trzeciej będzie Eucharystia. Za chwilę też przyjdzie sól, więc dobrze by było, żeby ktoś czuwał i dał nam znać, to pójdziemy ich powitać, dobrze? I teraz jest czas wolny. Młodzież, która bierze udział w mszy świętej, w liturgii, bardzo proszę, żeby się tutaj do mnie zgłosiła. Bóg zapłać i odpoczywamy i przygotowujemy się do
Jeden raz, jeden raz, jeden, jeden raz, raz. Dźwięk jest straszny. Jeden raz, raz.
Pierdzie, jest tu zawsze pierdzie.
Jeden raz, jeden, jeden raz, jeden raz, check, check, check.
Nadziejo moich dusz, pozdrawiam Cię, Królowo, swe dłonie weź nasz los. Byśmy zawsze nieśli miłości to. Ave Maria, swą Ciebie ludzie biegną po pomoc w trosce i trudzie, bo Ty pomagasz nam i patrzysz na nas czułym spojrzeniem, pragniesz pomagać swoim ramieniem, bo Ty nadzieją nam. Tyle lat już kochasz, kochasz nieustannie, serce swe otwierasz dla bliźniego, dla mnie. Jesteś naprawdę drogą do Syna. Za Twoje troski i Twoje starania chcemy Cię Żyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś nam matką. Maryjo Matko, my przychodzimy, wstawiennictwo Ciebie prosimy, bo Tyś ostają nam. Czarna Madonno, z Tobą idziemy, tak do Ladner pielgrzymujemy. Ten? Fajno coś poprawiają.
Jeszcze te czapki takie płaszcze.
No, w czwartek już będzie zimno. Tam słońca nie ma. Tam słońce, nie, tam słońce zajdzie i będzie tak zimno, że można przejść.
Witamy na drugą pielgrzymkę z drugiej dzielnicy Surrey.
Witamy was, alleluja, witamy was. Jesteście pięknie ubrani, ślicznie, pięknie. Trzymali się, bo myśleliśmy, że was będzie. Witamy was, alleluja, witamy was, alleluja, witamy was. Alleluja, alleluja, witamy was. Alleluja, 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 witamy was. Witamy was, alleluja, witamy was, alleluja, witamy was, alleluja, witamy was.
Do niedzieli będzie.
Procesja będzie
Jezusa nie możemy się przywitać.
No to, jak oni mówią tak, to.